Drodzy mieszkańcy gminy Strzegom, jest mi niezmiernie miło, że w imieniu Rady Miejskiej mogę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Życzę Wam, żeby te święta upłynęły w atmosferze przyjaźni i miłości, żeby były okazją do dzielenia się radością i szczęściem. W nadchodzącym 2024 roku życzę Wam spełnienia wszelkich marzeń, planów zawodowych, a także realizacji swoich pasji i różnych zamierzeń. Wszystkiego najlepszego.